Cześć, dzisiaj chciałam Wam przybliżyć nieco patyczaka, czyli Rhipsalisa pilocarpa. Jest to wdzięczna roślinka, którą bardzo łatwo rozpoznać właśnie przez to, że jej pędy są takie włochate. Co ciekawe, takie kępki włosków pojawiają się zwłaszcza na końcach, wtedy kiedy albo mają nowe pędy powstać, bądź zawiązują się pąki. Ja moją roślinkę trzymam nieco poniżej parapetu południowo-wschodniego. Ten kaloryfer tutaj z boku jest zimą zakręcony, także zimą są niższe temperatury. Jeżeli będzie otrzymywać więcej nasłonecznienia, to pędy mogą zarumienić się, przybrać takiego czerwonego koloru. Kwitnie właśnie w okresie zimowym i spójrzcie, jakie piękne są te kwiatki. Jak wszystkie rhipsalisy są one małe, ale w porównaniu do innych rhipsalisów według mnie <laughs> są one dosyć dużych rozmiarów i mają bardzo przyjemny zapach. Poza tym jak spojrzycie w środku, to tu widać taka gardziel jest nieco różowa. I co ciekawe, kwiatki właśnie pojawiają się, czy te pąki są to terminalne, czyli na końcach pędów. I może być kilka, tak jak tutaj na przykład widać, tych pąków, niekoniecznie tylko jeden. I tutaj właśnie, może tak niedokładnie było widać, śmiesznie to wygląda, że takie dwa czerwone punkciki, tam gdzie zawiązują się pąki. Patyczaka trzymam w moim własnym podłożu do rhipsalisów. Już zrobiłam taki jednominutowy filmik na ten temat, także będzie tutaj u góry odnośnik, bądź też w opisie tego wideo. Zachęcam do obejrzenia. I roślinka ta szybko rośnie. Zresztą łatwo ją rozmnożyć poprzez obcięcie kilku segmentów, wsadzenie do podłoża suchego. Ja nie podlewam i od czasu do czasu po prostu tylko spryskuję podłoże. Odpłukać. Na szczęście żadnych problemów nie miałam z tym Rhipsalisem pilocarpa. Jest bardzo też miły w dotyku, te włoski są takie miękkie. Aha, i generalnie podlewam, kiedy podłoże już nieco przeschnie. Jeżeli używacie higrometru, to tak, kiedy jest mniej więcej, pokazuje 2. Roślina ta pochodzi z Brazylii i jest ona moją rośliną sentymentalną. Co to znaczy? Odsyłam Was do mojego filmiku. Mam nadzieję, że roślinka i jej kwiatki podobały Wam się. Czekam na Wasze komentarze, polubienia tego filmiku. Dzięki, to na razie. Pa, pozdrawiam.